Co to są te ketony? Pokażemy Wam, właściwie pokażemy Wam cyfrę, bo co to są ketony, to wiecie. Ketony to cząsteczki, które tworzą się w trakcie spalania tkanki tłuszczowej, do której tak trudno czasami się dostać, jeżeli wykonujesz i stosujesz błędne zalecenia.
To prawda, właściwie ketony przez niektórych, chyba przeze mnie często też używa, nazywane są takim czwartym makroskładnikiem, czyli no, no, no czymś, co daje mm, energię. No tutaj ma, ma też wiele świetnych właściwości takich prozdrowotnych, ale może nie o tym teraz. Po prostu spokojnie e, twój organizm, jeżeli nie ma węglowodanów, no bo przecież nie zjedliśmy śniadania e, idąc na śnieżnik, weszliśmy na śnieżnik, zrobiliśmy e, około dwudziestu kilometrów e, bez śniadania, bo po prostu nie potrzebowaliśmy, bo mamy zapasy, ciągle mamy zapasy w organizmie i nasz organizm przy braku węglowodanów właśnie żywi się ketonami. Powyżej zero przecinek pięć to jest stan ketozy. My jesteśmy zaadoptowani długo do, do, do ketozy, dlatego... Dla...
Czyli tą elastyczność, o której mówimy, dążymy do elastyczności metabolicznej, my osiągnęliśmy już jakiś czas, czyli tak nasz organizm szybko potrafi przerzucić się z tego paliwa glukozy na paliwo ketony.
Tak jest.
I po to to wszystko jest właśnie y, uświadomienie sobie, że twój organizm ma drugie źródło energii. Tkanka tłuszczowa, którą trzeba spalić, żeby te ketony zaczęły się uwalniać i dawać energię mózg, twojemu mózgowi, twojemu sercu, twoim mięśniom. Cały organizm czerpie korzyści z ketonów.
No to w skrócie, idziecie w góry, nie jecie śniadania, ale pamiętajcie o jednej ważnej rzeczy. Woda. Wodę musicie mieć ze sobą, najlepiej z dodatkiem soli himalajskiej albo kłodawskiej, żeby był tam sód, i nawadniajcie się w miarę potrzeby. Zobaczycie, że nawet jeżeli rano, bo ja się przyznam, rano czułem głód, z jakiegoś powodu czułem głód, ale przezwyciężyłem to, bo wiedziałem, że po prostu to jest tylko chwilowe i faktycznie jak zwiększała się ilość ciał ketonowych, no to czułem, przecież zbiegaliśmy ze śnieżnika, mijaliśmy pozdrawiających nas ludzi, to było miłe strasznie. I teraz ja się czuję po prostu jak no, młody Bóg, mówiąc szczerze.
No tak, i, i, i te ketony, i te ketony, siądę sobie, bo te, i te ketony okrzyknięte tą złą sławą kiedyś, kiedyś okrzyknięte złą sławą, mm, rzeczywiście trudno, trudno, ciężko jeszcze w niektórych środowiskach, żeby one odzyskały tą, tą prawdziwą y, swoją moc, to, to, to prawdziwe brzmienie, że ketony nie szkodzą, ketony nie uszkadzają.
Tak. Tak, ja wezmę.
To wzięło się z tego, że rzeczywiście kwasica ketonowa, taki stan zagrożenia życia pojawia się przy źle kontrolowanej cukrzycy zwykły typu pierwszego i Z tego powodu w mózgach wielu z nas, profesjonalistów, nadal słowo ketony wzbudza negatywne emocje, co nie powinno być, mieć miejsca no, w czasach, kiedy wiedza jest na wyciągnięcie ręki, kiedy badania naukowe już dawno powiedziały nam, że, tak, że, to, że to nie te ketony w, w, indukowane stylem życia keto L C H F, tylko to są ketony w wyniku choroby źle kontrolowanej.
Zwykle typu pierwszego.
Także nie mylmy tych dwóch pojęć, bo często y, straszy się y, niestety jeszcze kwasicą ketonową osoby, które chcą zadbać o swoje zdrowie, które chcą pięknie i długo żyć i które ograniczają węglowodany po to, żeby wprowadzić, osiągnąć ten cudowny stan ketozy właśnie.
Mhm. Tak jest. I jeszcze jedna ważna rzecz, bo to jest informacja też dla kolegów lekarzy bardziej, ja tak sobie myślę. Chodzi o to, żebyście poziom glukozy osiemdziesiąt, no i, i tak ładnie, na, na cały czas na siedemdziesiąt, osiemdziesiąt, chociaż miałem hipoglikemię, słuchajcie, to jest też informacja dosyć ważna. Tu była hipoglikemia o godzinie jedenastej trzydzieści, no, której w ogóle nie czułem, czyli to, czyli tutaj jest na, na czerwono hipoglikemia, której w ogóle nie czułem około dwunastej trzydzieści, ale to dlatego to też, słuchajcie, nie przez przypadek to jest, Rafale, oddam Ci to, bo e, e, czym się różni hipoglikemia taka w stylu niskowęglowodanowym keto i hipoglikemia reaktywna?
Pokaż. Aha.
No ja jej nie czułem, dlatego że mój organizm bez problemu sobie w, w tym momencie, kiedy wyczuł niski poziom glukozy, no wziął energię z ketonów, jak, jak wiadomo. W ogóle tego nie poczułem, bo jakby mięśnie, cały organizm jakby bez problemu po prostu pstryczkiem prze, przesunął.
Tak.
Różnica między hipoglikemią reaktywną polega na tym, że ona występuje w stylu życia wy-, wysokowęglowodanowym, czyli takim, gdzie jesz tak, jesteś przeładowany węglowodanami, węglowodany indukują insulinę, hiperinsulinemię reaktywną i ta insulina zbyt gwałtownie wrzuca do komórek jako, jako tą, tą kompensację glukozę, powodując nagły spad z wysokiego wzrostu. To powoduje wilczy apetyt, to powoduje często zaburzenia rytmu serca, to powoduje często bladość skóry, to powoduje naprawdę złe samopoczucie. Czyli zobaczcie, to jest całkowicie inny stan jak tutaj podczas wysiłku fizycznego tej elastyczności metabolicznej.
No oczywiście i ta, i, i ta elastyczność metaboliczna to jest stan, do którego dążymy u siebie i u Was.
Świetnie to wyszło.
Dążymy do tego u Was, edukując Was na ten temat, no bo y, nie ma innej możliwości, jak stracić ten nadmiar kilogramów, być zdrowym metabolicznie, jak przez ograniczanie tych węglowodanów y, i cieszenie się tymi ketonami. A, przy okazji, bo ja to powiem, bo ja zaraz zapomnę. Walnijcie w tego kciuka, słuchajcie, jeżeli uważacie, że to, co robimy, mówimy, ma sens, wtedy bezduszne algorytmy YouTube'a podeślą ten film dalej.
Tak o. A jeszcze jedno, B R Team, pamiętajcie, tam jest więcej informacji.
A, świetnie. Link umieściliśmy w opisie.
E, dokładnie, to jest najważniejsze, ta, tam wskakujcie i, i pamiętajcie o białku. Idziemy na steka, idziemy na mięcho, idziemy na e, podwójną porcję mięcha.